Nicola Zalewski próbuje chronić swoją prywatność. 20-latek nie mówił jeszcze o tym, czy jego serce jest zajęte. Widzi plecione ręce dwóch osób. Zalewski dodał także emotikon ze strzałą. Media. Girl of Nicola Zalewski wcześniej spotkała się z innym graczem. Nicola Zalewski nie zaznaczył żadnego profilu na zdjęciu. Media zaczęły jednak pisać o tym, że piłkarz jest podobno zakochany. Wpis z profilu Instagram Nicola Zalewski Według „Pudelek”. Serce Nicola Zalewskiego podobno ukradło tancerkę Nicol Luzardi. A ona jest osobą, której ręka jest na zdjęciu. Co więcej, dziewczyna podzieliła wpis na swoim profilu na Instagramie, który Zalewski pokazał wcześniej. Wpis z profilu Instagram Nicol Luzardi. Nicol Luzardi prowadzi profile mediów społecznościowych. Jej profil obserwuje ponad 67 tysięcy osób. Nicol Luzardi ma również swój własny profil na Zarośle, który obserwuje ponad 17,8 tysiąca. W przeszłości Luzardi był podobno związany z innym graczem Luką Pellegrinim. 23-latek jest graczem Juventus Turyń, który był pożyczony na rzecz Eintracht Frankfurt.